Cześć moi drodzy! Dzisiaj mam taki dla Was film, który ja osobiście uwielbiam tego rodzaju film oglądać i pomyślałam, że nagram też dla Was coś takiego. Wyjechałam w ten ubiegły weekend na dwa dni i zabrałam ze sobą taką kosmetyczkę. To jest wszystko z makijażu i z pielęgnacji, co zabrałam ze sobą. I to jest taka dosyć kompaktowa sprawa. Myślałam, że może ktoś z Was skorzysta na tym albo będzie to dla niego jakaś tam podpowiedź na wyjazdy. To jest moja kosmetyczka, o której już mówiłam Wam kiedyś dawno, dawno temu. Ona się w ogóle nie niszczy i cały czas ją, ją używam. I może tak, zacznę od tego, co jest tutaj w środku i po prostu przejdę po kolei przez każdy kawałek i pokażę Wam, co ze sobą zabrałam. Tutaj w tej klapce, którą ciężko mi jest pokazać, jest haczyk, który umożliwia zawieszenie tej kosmetyczki na czymś i to jest bardzo duży plus. Tutaj ona ma taką dużą um, saszetkę, ja w niej trzymam tylko jakieś próbki, które ewentualnie mogę wykorzystać. Tym razem to, było z, to był balsam do ciała z, Skin, z Green People, którego nie wykorzystałam, bo miałam ze sobą masełko z Body Shopu, ale to za chwilę. W tej kieszonce tutaj mam tylko waciki i um, takie waciki kosmetyczne, pałeczki kosmetyczne, o, więc nic ekscytującego, ale dosyć ważne, żeby mieć ze sobą, bo tam dokąd się wybrałam, okazało się, że ich nie było. I teraz jedziemy dalej. Z produktów do ciała zabrałam ze sobą masełko z Body Shopu pomarańczowe. Zabrałam ten akurat, że tak powiem, smak czy zapach tylko dlatego, że on był w malutkim opakowaniu. Jak to zużyję, to na pewno tą paczuszkę jeszcze wykorzystam wielokrotnie. Może gdzieś to będę odkładać, żeby nie zrobić sobie tutaj bałaganu. Dalej. Pojechał ze mną też mały suchy szampon z Batiste w tropikalnym, o tropikalnym zapachu. W razie gdybym nie miała gdzie albo nie miała ochoty umyć włosów, to właśnie to było coś takiego wzięte, ale w ogóle go nie wykorzystałam, więc tak właściwie wzięłam go na darmo. <laughs> Taka rekomendacja. Dezodorant z Vichy, który nie wiem dlaczego zmienili mu formułę, bo tutaj teraz na nim jest, on kiedyś nie miał tego paska niebieskiego i było na nim napisane, nie było na nim napisane nic o, odnośnie brudzenia czy tam odbarwiania ubrań. I on był świetny, był bardzo skuteczny, byłam z niego bardzo zadowolona. Tymczasem teraz napisali na nim, że on nie robi białych śladów tam na czarnych ubraniach i nie odbarwia białych koszulek na żółto i przestał działać tak dobrze jak wtedy, już więcej go nie kupię, jestem niezadowolona z tej zmiany. Dalej. Z produktów do ciała to już byłoby chyba wszystko. Tak jest. Teraz dalej. Produkty do... Aha, nie, jeszcze wziąłam ze sobą mój malutki krem do rąk z L'Occitane i jego nosiłam ze sobą w torebce takiej na plaży, bo byliśmy nad morzem. Aha, jeszcze dwie rzeczy, które były też w tej torebce, a nie zmieściły mi się tutaj. I były to trzy rzeczy właściwie. I były, był to Ten produkt z filtrem do twarzy z Patent Rap, który już w ogóle tak mi się tutaj upaćkał i rozlewa mi się i coraz więcej minusów widzę w tym produkcie, ale jako filtr do twarzy nadaje się całkiem dobrze. Mój ukochany filtr z Aptoni też do ciała i do twarzy czasem też go używam. Właściwie ja zanim tamten y, zaczęłam stosować, to tego używam i do twarzy, i do ciała. I to jest mój ulubiony filtr do y, opalania, jest po prostu wspaniały. Cudownie pachnie, kojarzy mi się z wakacjami za granicą, jest super. I wzięłam sobie oczywiście moją wodę termalną z winogron z Caudalie. To jest moja ulubiona woda. Wiem, że jeszcze woda z Uriage jest taka, której nie trzeba zmywać, bo to, te wody z La Roche'a na przykład trzeba, jeśli się popryska twarz, to trzeba później chusteczką zdjąć nadmiar. Z tym tego nie ma i z wodą z Uriage tego nie ma, więc to jest mój wielki super hit. Już, już od wielu lat ją kupuję. Dalej, do oczu wzięłam sobie mój płyn do soczewek i pudełko z, y, od soczewek takie malutkie, które już wyjęłam, bo musiałam włożyć soczewki i teraz nie mam pojęcia, gdzie je położyłam, więc już nie będę Wam pokazywać, ale takie malutkie z pieskiem kiedyś Wam pokazywałam. Y, I właśnie y, I Love Comfort z... Co to jest za, za strona? Y, bezokularów kropka p l albo bezokularów kropka com, coś takiego, jak będziecie zainteresowani, mogę Wam link zostawić w opisie filmu. Najlepszy, po prostu najlepszy moim zdaniem płyn do soczewek, bardzo tani, bardzo dobrze się sprawdza, również jako takie kropelki do oczu, super i nigdy już z niego nie zrezygnuję, myślę. Dalej jedziemy, makijaż może na koniec. Wzięłam ze sobą jeszcze szampon do włosów przelany w malutkie opakowanie, to jest chyba akurat Head and Shoulders, dlatego że już tyle miałam nalane i stwierdziłam, że nie potrzebuję dolewać nic. Taką próbkę odżywki Artego, która była w tym moim nieszczęsnym Glossy Boxie. Beznadziejna jest ta odżywka, <laughs> uważam, i w życiu bym nie zapłaciła za nią, nigdy bym nie kupiła całego opakowania, bo moje włosy przed i po zastosowaniu odżywki były w ogóle dokładnie takie same, tylko że mm, ciężej mi się je po myciu rozczesywało. Niezbyt jestem zadowolona z tego produktu. Dalej, tutaj w takim malutkim słoiczku, pojemniczku w ogóle kupiłam w Piotrze i Pawle. Takim, nie wiem, czy to jest w całej Polsce, czy nie, w każdym razie w takim markecie spożywczym, można powiedzieć, były przy kasie za chyba osiem złotych takie trzy opakowania. Jestem zadowolona z nich, chyba kupię jeszcze drugi zestaw, bo mają bardzo twardy plastik i świetnie się z nich korzysta. Ten tutaj y, taki dozowniczek ma taką fajną blokadkę, dzięki czemu nie trzeba tego gwintu tutaj jakoś przekręcać, skręcać, zamykać, to się nie psuje. Y, I bardzo jestem zadowolona. Jeszcze były takie białe i właśnie mówię, chyba kupię, dokupię drugi zestaw. W każdym razie tutaj w tym słoiczku mam serum do twarzy z Nuxa, które właśnie posądziłam o, o wysypkę, ale jednak to nie było to, tylko woda z jeziora. Dalej, tutaj w tym takim właśnie opakowaniu mam żel do mycia twarzy i ciała z Uriage właśnie, który nie pamiętam jak się nazywał, ale kupiłam go tylko dlatego, że za- robiłam zamówienie ze strony internetowej z jakiejś tam apteki i on był tam tani, a mojego żelu do mycia twarzy z Tołpy w tym mieście, w którym teraz jestem, po prostu nie ma nigdzie, w żadnej aptece, w Rossmannie tego nie ma, w Naturze tego nie ma, po prostu jest nie do kupienia.
A w tamtej aptece, w której robiłam zamówienie, też go nie było, więc kupiłam taki z Uriage. Jest, no, jest całkiem w porządku. Chociaż ten z Tołpy, muszę powiedzieć, że bardziej mi odpowiadał. I teraz w tym tutaj opakowaniu z takim pstryczkiem normalnym, jak przeważnie jest przy szamponach, jest Bioderma do demakijażu twarzy. I ją stosowałam też jako tonik. Teraz mam taki ukochany tonik, ale niestety się obawiałam, że mi się stłucze. Pamiętacie, Wam kiedyś pokazywałam ten, ten krem ze Szpajka i już leci do mnie drugie opakowanie. I do niego mam jeszcze teraz tonik właśnie z tej samej serii z atomizerem. Chyba Wam recenzję nagram o nim, bo na razie jestem zachwycona jego działaniem. Jeszcze dam mu z tydzień, żeby zobaczyć, jak on się sprawuje na, przez dłuższy okres czasu, ale na razie to jest moje ukochane kombo do twarzy. No tylko właśnie bałam się, że coś mi się tu potłucze, więc go nie zabrałam. Dobra, i tutaj to już będzie puste. Aha, z produktów do włosów tutaj jest jeszcze jedna y, taka y, torebka, jakaś, jakiś, w której można coś upchnąć. Takie malutkie gumeczki do włosów i jedną wsówkę. Y, I gumkę do włosów miałam na, na włosach, że tak powiem, więc już nie potrzebowałam żadnej innej. Miałam też ten różowy duży grzebień do rozczesywania włosów, ale on już jest w łazience, bo brałam prysznic. Y, to, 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 to. Y, makijaż na koniec. Jeszcze tu Wam pokażę, co powkładałam y, z boku. Tu już jest też makijaż. A z tej strony malutka pasta do zębów, jakaś nitka dentystyczna i szczoteczka też już jest w łazience i taki papierowy zwykły pilniczek do paznokci na w razie czego. To już może stąd zabiorę, żeby nie robić bałaganu. I teraz dalej. W tej bocznej kieszonce miałam ze sobą rzeczy, z których z połowy nie skorzystałam tak naprawdę. I to było, już Wam mówię konkretnie co. Dream Lumi Touch z Maybelline w kolorze zero dwa. Tego nie użyłam, bo nie było potrzeby, więc on sobie tam siedział i czekał. Kredka z Sephory, taka w takim pięknym złotym kolorze, która się nazywa hmm, Flashy Copper zero siedem. Bardzo fajna kredka, taka właśnie złoto-miedziana, coś takiego. Ją uży-, jej użyłam raz. Define a Line to jest z Maybelline taka turkusowa kredka. Ktoś mnie ostatnio pytał, jaką kredkę turkusową napigmentowaną polecam. To właśnie tą, tylko nie wiem, czy ją gdzieś dostaniecie jeszcze, bo ja ją kupiłam w Pepco, a pierwszą chyba gdzieś w internecie, już nie pamiętam. I teraz oczywiście trzy kredki z Essence w kolorach, już Wam mówię. To jest dwanaście Have a Green. To jest Cool Down zero dziewięć, taka niebieska. One są takie same praktycznie jak te opakowania, w których przychodzą. I Coolest Chic, kolor numer szesnaście. Coś takiego. I z tych wszystkich kolorów to tak naprawdę użyłam tylko tej złotej i fioletowej, a reszta pojechała ze mną chyba tylko dlatego, że są małe i się zmieściły. Dobra, wzięłam ze sobą też kredkę z Inglota w kolorze trzydzieści jeden białą, z której w ogóle nie skorzystałam. I zalotkę z Inglota, która oczywiście jest nieodzowna i sobie już nie wyobrażam nie, nie podkręcić rzęs przed malowaniem. I teraz w takim, w takiej małej saszetce z dzwoneczkiem wrzuciłam sobie kilka produktów do makijażu, żeby móc to włożyć do tamtej dużej kosmetyczki, a obawiam się, że coś mi się może zalać, na przykład jakby tam mydło, znaczy mydło, ten żel się wylał albo bioderma, więc to wrzuciłam do takiej czystej um, saszetki. Jest teraz kosmetyczka, którą bardzo, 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 bardzo bym chciała, ale chyba nie zapłacę stu dolarów za nią. W każdym razie to jak kiedyś tam będzie okazja, to może Wam opowiem. Wzięłam ze sobą taki kompakcik mały z Inglota z trzema brązowymi cieniami, ale nie skorzystałam z tych cieni w ogóle, tak naprawdę tylko lusterko było mi potrzebne. Dalej, zabrałam ze sobą oczywiście moją pomadkę z Max Factora w kolorze Pink Brandy osiemset dwadzieścia pięć, bo to jest po prostu mój hit w ogóle tego roku. Czerwone nie brałam, bo wiedziałam, że nie będzie okazji, żeby się tak pomalować. Tusz do rzęs z Max Factora w czarnym kolorze False Lash Effect. Dalej, z Jelly Pong Pong tą, ten lip blush, taką grubą właśnie kredeczkę. Bardzo ją lubię, kurczę, naprawdę jest świetna. Błyszczyk z Essence Stay With Me, jeden z najfajniejszych błyszczyków, głównie z tego powodu, że jest malutki i że przyjemnie się nosi na ustach. I tak. Aha, nie, jeszcze wiecie co, rąbnęłam się, bo jeszcze tutaj, teraz do mnie dotarło, że w tej kosmetyczce z boku są dwie kieszonki. I w jednej pojechały moje pędzle, dwa jedyne pędzle, które zabrałam, a w drugiej miałam jeszcze produkty do pielęgnacji. No właśnie, bo pewnie się zdziwiliście, że nie miałam kremu do twarzy ze sobą. Otóż miałam, tylko że miałam taki malutki szpajk, ym, malutką taką saszetkę kremu y, nawilżającego i właśnie taką jedną i z innym kremem wykorzystałam, a druga mi została. Y, I miałam ze sobą Blistex, oczywiście mój niezawodny Blistex, już żadnej innej pomadki ochronnej nie kupuję w ogóle, bo jest, jest genialny. I krem pod oczy z Taupy, teraz mam taki jakiś um, Hydrative Dermoface. No, krem jak krem, nie powiedziałam, że jest zachwycający, nie powiedziałam też, że jest zły. Za trzy dychy jest taki, no jest w miarę, tak powiedzmy. Dwa pędzle, które ze sobą zabrałam, to był pędzel ten właśnie taki chowany kabuki, nie, flat top z Annabelle Minerals. Właśnie dlatego, że jest chowany. Genialny jest ten pędzel, naprawdę genialny. I zaraz mi się skończy bateria, zobaczymy, co będzie za chwilę. I taki malutki wyciągany pędzelek, bo nim y, malowałam sobie też brwi i jakieś tam precyzyjne rzeczy w makijażu, a resztę malowałam palcami, ja to Wam zaraz powiem.
Dobra, no i tu zostały mi tylko cztery produkty. Pierwszy z nich to jest mój korektor z Annabelle Minerals w kolorze Dark i właśnie jego nakładałam palcem na twarz, a później tym pędzelkiem rozcierałam go tam, gdzie było potrzeba, więc tak naprawdę tylko pod oczami, bo na razie nie mam problemów z cerą jakichś poważnych teraz. Już mi się powoli wygoiła i zabrałam ze sobą, jak mi się udaje wyciągnąć, trzy produkty kremowe do oczu. I do brwi oczywiście. Wielka niespodzianka, Color Tattoo w kolorze Permanent Taupe zero czterdzieści, numer czterdzieści, który jest idealnym kolorem moim i do brwi, i do, i do w ogóle do makijażu. Uwielbiam ten produkt, będę go kupować, aż przestaną go produkować. Essence Stay All Day Long Lasting Eyeshadow w kolorze Copyright. Taki o, im bardziej wysycha, tym lepiej się trzyma. <laughs> Także na razie dwa punkty dla tego produktu. Chyba już ich nie robią, tak nie, nie widziałam ostatnio. I z Catrice Made to Stay numerek um, zero czterdzieści Long Lasting Eyeshadow i to jest Lord of the Blinks. Też taki kremowy, fajny, ostatnio Wam go pokazywałam. Super, super produkt. Też się nadawał jako rozświetlacz, tylko trzeba go było super mini używać, bardzo mało. Dobra, to byłoby na tyle. To jest wszystko, co zabrałam ze sobą na, na dwudniowy wyjazd. Ym, nie wiem, może, mam nadzieję, że to dla Was się okazało jakieś ciekawe. Ja tego typu filmy uwielbiam i notorycznie oglądam, więc pomyślałam, że jeden mogę taki nagrać dla Was. A teraz życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia. Jeśli jeszcze gdzieś jedziecie, to wspaniałych wakacji. Zostawcie mi koniecznie na dole w opisie, w, w komentarzach, jeżeli chodzicie jeszcze do szkoły, albo jeżeli we wrześniu wybieracie się do szkoły, to do której szkoły idziecie? Czy do, wracacie do szkoły podstawowej, czy do liceum, gimnazjum, do, na studia, gdziekolwiek, bo mam mały plan i chciałabym się tego dowiedzieć, jakie tam są Wasze, że tak powiem, przedziały wiekowe. Dobra, do zobaczenia następnym razem i życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia. Na razie!
Czerwony.